I kilka dni temu zadzwoniła do mnie firma z branży przemysłowej, już nie pamiętam dokładnie nazwy. W każdym razie oni zaczęli się, jak to powiedzieli sami, bawić czatem GPT i okazało się, że są w stanie zautomatyzować proces, który dotychczas zajmował im bardzo dużo czasu i kosztował ich, tam szacowali 60 tysięcy złotych, w przeciągu tam kilku minut dzięki użyciu czata GPT i stwierdzili, że teraz to potrzebują kogoś, kto ich trochę wdroży w te technologie i to wcale nie muszą być agenci AI, wcale nie muszą być jakieś bardzo zaawansowane automatyzacje czy jakieś przewidywania sprzedaży oparte o skomplikowane algorytmy, tylko właśnie chcieliby się nauczyć takich naprawdę podstawowych rzeczy, bo widzą nawet w takim narzędziu jak ChatGPT przeogromny potencjał. I tutaj z pomocą przychodzisz ty, taka osoba, która jest w stanie wam, takim osobom, trochę wyjaśnić proste narzędzia, trochę dopasować do odpowiednich problemów i nie wchodząc w jakieś bardzo specjalistyczne języki, specjalistyczne terminy, jesteś w stanie im doradzić i takie proste narzędzia wdrożyć. Zgadza się?
Też mi właśnie przypomniała mi się historia, że do mnie napisała klientka, okazało się, że z ogromnej korporacji i powiedziała, że oni nie mają nic wdrożone, bo zanim cokolwiek u nich przejdzie procedury bezpieczeństwa, RODO i tak dalej, oni mają nawet zakaz korzystania ze sztucznej inteligencji i teraz chciała szkolenie dotyczące tego, żeby przekonać kierownictwo, żeby szybciej zajęli się tym tematem. Czyli jakby nie do końca warsztat dla pracowników, ale dla właśnie zespołu zarządzającego, żeby pokazać im potencjał i zachęcić do tego, żeby po prostu szybciej zaczęli wdrażać AI, czyli taka oddolna inicjatywa pracowników, bo faktycznie no nie każdy jeszcze widzi w tym potencjał.